Witam. Nazywam się Cyczu jeden dwa trzy. Dzisiaj będę nagrywał dla was filmik z Minecrafta. Jak widzicie, jestem na serwerze mojej koleżanki. Bardzo fajnie skonstruowany. Pokażę wam warp kopalnia. Jak widzicie, macie od razu tartak, kopalnię. Bardzo fajnie skonstruowany serwer. Y, oczywiście y, można kupić V I P a. Serwer podam w opisie. Pokażę wam spawn. Jak widzicie, tutaj macie napisane właściciel Shadows, ekipa serwera, właściciel drugi Azys, admini Julcia, Master Tron, Disco House, Bober Pan, Reflin, który jest akurat aktywny. Moderatorzy Najan Man, Daga, Coldplay, Dragon zero cztery zero osiem. Pomocnicy, pomocnik Standue, pomocnik Makropygie. Fajny serwer, nie powiem. Jak widzicie, na spawnie macie też opisane, y, jakie warpy są. Macie warp działki, enchant, kopalnia, info, P V P, surf, tartak i event P V P. Jeszcze nie ma, jak widzicie, top trzy P V P, bo to jest dopiero stworzony serwer, ale dużo już rzeczy. Więc jak chcecie na nim zagrać, polecam. Do widzenia.